Witajcie w kolejną niedzielę, w nowych homilijkach, w nowym tygodniu naszego życia. Tydzień temu w Ewangelii słyszeliśmy to najważniejsze, fundamentalne pytanie naszego życia, kiedy Jezus pytał swoich uczniów, kim jest dla nich. Pytał też każdego z nas, kim jesteśmy dla Niego. Dzisiejsza Ewangelia jest konsekwencją tego pytania, które słyszeliśmy tydzień temu. Bo to pytanie o to, kim jest Jezus dla nas, to jest też pytanie o miłość. Czy kochamy Jezusa? To znaczy, czy chcemy kochać naprawdę? Bo tylko kochając Jego, możemy kochać naprawdę. I dzisiaj najpierw jesteśmy świadkami ciekawego zdarzenia, kiedy Jezus ze swoimi uczniami chciał wejść, udać się na spoczynek do pewnego miasta samarytańskiego. Nie wpuścili go. Uczniowie zareagowali surowo i mówią: Panie, jeżeli chcesz, to poprosimy, żeby ogień spadł na to miasto i żeby to miasto spalił. Jezus surowo ich zgromił, bo Jezus jest tym, który zawsze szuka, żeby zbawić, żeby ocalić to, co zginęło. Nie odpowiada nienawiścią za nienawiść, ale miłością. Zawsze miłością. To jest rzecz pierwsza. I dalej potem, kiedy przychodzą do Jezusa ci, którzy chcą za Nim iść, bo chcą nauczyć się tej miłości, chcą tą miłość odkryć, to mówią: Panie, chcę za Tobą pójść, dokądkolwiek, dokądkolwiek się udasz. Tylko zobacz, nie będziesz miał mieszkania, mówi Jezus. Lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda. Więc jeżeli kochasz, to nie patrz najpierw na to zabezpieczenie, gdzie będziesz mieszkał, jak będziesz pracował, co będziesz robił. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, czy i jak kochasz. Dalej mówi Jezus, że ktoś chce pójść za Nim, ale najpierw chce pochować swojego ojca. Jezus mówi: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. To znaczy miłość, jeżeli stracisz kogoś bliskiego, yy, rodzi tęsknotę. Ale Jezus mówi, w miłości idziemy dalej, bo w miłości oddajemy tego, który odchodzi w ramiona kochającego Ojca. I wreszcie ostatnia rzecz. Jezus mówi, że jeżeli chcesz iść za Nim, to się nie oglądaj wstecz, tylko patrz do przodu, nie patrz na to, co było. Jeżeli chcesz iść za Jezusem, to miej wzrok utkwiony w Nim, żebyś się nie rozmienił na drobne, żebyś nie rozmienił na to, co materialne, na tęsknotę po stracie, żebyś nie oglądał się wstecz, tylko żebyś po prostu kochał.